Znajdujemy się właśnie w Krynicy na trasie numer 2.
Zawody Młodzieżowego Pucharu Polski.
Młodzieżowy Puchar Polski są to najważniejsze zawody dla tych kategorii młodzika juniora młodszego w Polsce.
I mamy dzisiaj zawody supergiganta, więc oczywiście będzie szybko.
Supergigant, konkurencja szybkościowa, bramki odległości mniej więcej 45-50 metrów, prędkość ja oceniam w okolicach 80 na godzinę. Tutaj cała ta trasa opada, a więc trzeba bardzo być aktywnym, pracować, cały czas szukać prędkości. To jest różnica od giganta jest taka, że bierzemy dłuższe narty o dłuższym promieniu, które dają stabilność przy większej prędkości. No i tak jest supergigant. Supergigant na dwójce należy do może nie najtrudniejszych na świecie, ale to jest dla juniorów bardzo fajne wyzwanie.
Jest to konkurencja, która jest rzadko rozgrywana u nas w Polsce, a przez to towarzyszą tutaj temu wydarzeniu duże emocje. Wczoraj mieliśmy oficjalny trening. Dzisiaj jedziemy dwa razy zawody. Trasa jest idealnie zabezpieczona, ponieważ na całej długości jest to ponad kilometr trasy. Jest wszystko zabezpieczone siatkami typu B, także nikomu nie może stać się krzywda. Są to zawody, które są eliminacjami do wszystkich zawodów międzynarodowych we Włoszech, we Francji.
5 sekund, uwaga.
Powiem szczerze, że nie spodziewałem się, że będzie dzisiaj aż tak szybko. Naprawdę w miejscach, w których jest cień i trasa się nadal trzyma, narty bardzo szybko jadą.
Trasa faktycznie na razie trzyma się w świetnej kondycji. Ekipa techniczna z TZN-u tutaj bardzo dobrze pracuje. Chłopaki jeżdżą regularnie, solą tą trasę. Udało się wczoraj zrozumieć też, ile wody i ile lodu mamy pod tą wierzchnią pokrywą śniegu, więc dzięki temu dzisiaj podejmujemy trafne decyzje i właściwie po tej trasie, którą widać za nami, przejechało ponad 120 osób. Czekamy na ostatnie 40. Powinno pójść bez problemu i powinny te zawody się odbyć do końca bezpiecznie.